Oho, ja tu sobie zszedłem sekundę z drogi, a tymczasem mówili, jak niedźwiedź czy dzik wyjdzie, wychyli nosa za granicę w stronę Ukrainy, to już jest martwy. <laughs> I proszę bardzo, kawałek dzika. <laughs> Ciekawe, co go sprzątnęło, czy Ukraińcy, czy jakieś wilki. Dobra, wracamy. Na takie rzeczy się zawsze patrzy z rozrzewnieniem, bo to moje dzieciństwo, moja młodość przecież jest. Ryneczki, bazareczki. Teraz taki patent zastosowałem. Oczywiście no teraz są takie targi, ale może w nie aż tak do końca typowych uwarunkowaniach. Wszystko za gotówkę. Coś pięknego. We Wrocławiu jest oczywiście dworzec Świebodzki. Jest jeszcze ten targ koło Korony. Po drugiej stronie, też na takim starym industrialu. Ale ludzie są inaczej ubrani, prawda? Inne samochody jeżdżą.
Skąd jesteś?
Z Polski.
Skąd jesteś?
Wrocław.
Wrocław?
A ty skąd?
A, wiem. A? Jeszcze tutaj.
Tak?
Da.
A ty Polak jesteś?
Da, oczywiście.
To jak ty tutaj trafiłeś?
A?
A jak to trafiłeś?
No tak.
No dobra, tylko zanim zaczniemy tę historię, czyli historię operacji polskiej, bo w sumie po to przyjechałem, to jeszcze zrobię szybki rekonesans po okolicy. Zobaczę, jak wygląda miasto i opowiem. Tutaj mamy cerkiew prawosławną i kościół katolicki. No kościół katolicki sugeruje, że jednak jakaś polska irredenta się tutaj ostała. Mimo tych wszystkich zabiegów wytępienia Polaków w Związku Sowieckim. Czyli jeszcze może tu znaleźć naszych. Chyba udało mi się znaleźć centrum miasta. To jest ten rozjazd dróg za mną, flaga Ukrainy, tam chyba jakieś budynki administracyjne. Dzisiaj Dołbysz, niegdyś Marchlewsk. Marchlewsk od Juliana Marchlewskiego, polskiego komunisty, a którego ludzie powinni kojarzyć na przykład z socjaldemokracją Królestwa Polskiego Litwy, z Różą Luksemburg, dzięki Bogu zamordowaną, komunistką kolejną, oraz z tak zwanego Polrewkomu. Polrewkom to jest polski bodajże tymczasowy komitet rewolucyjny, który szedł razem z frontem bolszewickim w roku 20 i który miał tworzyć nową polską władzę sowiecką na terytoriach zajętych przez Armię Czerwoną. Skończyły się przygody z Polrewkomem i odsunęliśmy na jakiś czas Widmo sowieckiej zarazy z powrotem na wschód. Ale stało się coś innego, bo niegdyś ta granica polsko-sowiecka przebiegała między Nowogrodem Wołyńskim, tam paręnaście kilometrów dalej na zachód, czyli jakieś 6 dych stąd. I była taka idea, jak już mówiłem, idea wszechświatowej rewolucji. A Józef Stalin mówił, że najważniejsze są kadry. I w roku 25 powstały takie dwa autonomiczne rejony. Marchlewszczyzna i Dzierżyńszczyzna. W Marchlewsku i w Dzierżyńsku. Akurat Dzierżyńszczyzna od Feliksa Dzierżyńskiego, czyli organizatora Czeki. Czeki będącej poprzedniczką OGPU, NKWD, KGB i tak dalej. Dzierżyńszczyzna była na Białorusi, Marchlewszczyzna była na Ukrainie. Jesteśmy w Dołbyszu, czyli w dawnym Marchlewsku. I tutaj właśnie miały kształcić się nowe kadry sowieckich Polaków. Stworzyć nowe centrum polskiej kultury będące alternatywą dla Warszawy, po to, żeby tutaj mieć ludzi, którzy pójdą razem z Armią Czerwoną i zasadzą nową władzę. No bo całe dwudziestolecie międzywojenne, jak już mówiłem, to tak naprawdę próba rozpętania kolejnej wojny światowej, żeby Europa zagrzebała się w okopach, a potem, żeby zwycięska Armia Czerwona poszła na zachód. Ten eksperyment nie udał się ostatecznie, bo Polacy krzewili tutaj swoją kulturę, swoją prasę, religijność, która przecież była czymś nie do pomyślenia w Związku Sowieckim, więc trzeba się było ich pozbyć. I stąd właśnie sławetna Operacja Polska. Ale zanim o samym ludobójstwie, to właśnie tutaj widzimy ścianę budynku. Fragmenty tutaj to jest właśnie ceramika. Taka ceramika typowa z zastaw stołowych. No bo generalnie w tym regionie Ukrainy to poza tym, że były pola, to za wiele nie było. Glina, piach i wymyślono, że trzeba zrobić kolejną legendę operacyjną pod ten rejon narodowy, a mianowicie wytworzyć tutaj kulturę produkcji właśnie takich dóbr jak ceramika i zastawy. W związku z powyższym powstała ta fabryka, o której właśnie mówił Ukrainiec.
Tutaj podobno coś jeszcze działa, bo generalnie cały ten rejon Marchlewszczyzny miał być znany z produkcji ceramiki o charakterze propagandowym, bo tam oczywiście wiadomo, Lenin, Stalin, różne tam motywy sowieckie, motywy kultu pracy, socrealizmu. No ale mówi, że coś tu jeszcze działa. Są nowe okna PCV, więc no nie bez kozery tutaj są. A potłuczona ceramika pewnie z odpadów poprodukcyjnych. W jakiś tam sposób ma urozmaicać no raczej słaby <laughs> wygląd tego budynku. Marchlewszczyzna działała całkiem dobrze i miała naprawdę dobre rezultaty ekonomiczne. Między innymi dlatego, że rejon zamieszkany przez Polaków bardzo skutecznie opierał się kolektywizacji. Jak już mówiłem o tym, że kultura chrześcijańska jest kulturą, ta zachodnio-chrześcijańska jest kulturą indywidualistyczną i po prostu coś takiego jak wspólne uprawa roli, tym podobne rzeczy, my w to nie wierzymy. Chłop rosyjski nie wierzył, no bo wcześniej był częścią kolektywnej zbiorowości, potem dostał ziemię od bolszewików, a potem bolszewicy tą ziemię zabrali. Tych powodów, dla których to wszystko się rozegrało, było wiele, bo tu i ta nieasymilacja ze społeczeństwem radzieckim, i ta irredenta polska tworząca się, i oprócz przed kolektywizacją, którego rezultatem był wielki głód. Polaków też dopadł wielki głód. Zabawne jest to, że <laughs> z punktu widzenia historii sowieckiej <coughs> taką największą tragedią jest Wielka Czystka, a to nieprawda. Największą tragedią, takim ludobójstwem jest właśnie Wielki Głód na Ukrainie, tylko że Wielka Czystka dopadła aparatu partyjnego, który odczuł to na własnej skórze, a aparat partyjny ma oczywiście gdzieś w głębokim poważaniu zwykłych ludzi. Ostatecznie taki cynk, który rozpoczął Wielką Czystkę, bo operacja polska była elementem Wielkiej Czystki, była śmierć Siergieja Kirowa, największego konkurenta o władzę w połowie lat 30., który konkurował ze Stalinem. Był uwielbiany w Leningradzie, więc po prostu zorganizowano na niego zamach, za którym najprawdopodobniej stał osobiście Józef Stalin. Oczywiście ten zamach przeprowadzony w grudniu roku 1934 stał się podstawą do stworzenia specjalnego ustawodawstwa, które pozwalało karać dzieci bodajże od lat 12 albo nawet 13. I tak się ta cała wielka spirala zaczęła nakręcać. Czystki w partii, czystki w wojsku, no i operacje narodowe. Akurat Niemców to wysiedlono, tych niebezpiecznych, uważanych przez władzę za niebezpiecznych. Po prostu ich sadzono do pociągów i ich odprawiono. Natomiast Polaków wymordowano. I tutaj taką największe osiągnięcie w historii badania tego wszystkiego Ma publicysta najwyższego czasu Tomasz Sommer, który w IPN-ie kijowskim, jeszcze zanim ten IPN, jeszcze kiedy ten IPN całkiem dobrze z nami współpracował, odnalazł kopię rozkazu 00485 z 11 sierpnia roku 1937, który nakazuje właśnie rozprawienie się z Polakami. I tam jest podane, żeby tam około 111 tysięcy wymordować na miejscu i coś koło 30 tysięcy zesłać. Cały proces operacji polskiej, czyli tej eksterminacji, przebiegał w sposób naprawdę masowy. I tak samo jak były te kontyngenty i plany pięcioletnie realizowane w 3 lata, na tej samej zasadzie ci bonzowie lokalnych aparatów bezpieczeństwa po prostu starali się wypełniać normy i te kontyngenty wrogów ludu z nawiązką. Dochodziło do tego, że po prostu szukano w książce telefonicznej polsko brzmiących nazwisk i po prostu ludzi zabierano i mordowano. Mamy potwierdzane zamordowanie 111 tysięcy Polaków i wywózkę około 30, ale tak naprawdę to są takie dane zaniżone, bo my nie jesteśmy w stanie po dziś dzień policzyć ofiar Katynia do końca, bo przecież obok ofiar wojskowych, które były przetrzymywane w Kozielsku, Ostaszkowie i Starobielsku, są jeszcze tak zwana białoruska i ukraińska lista katyńska, czyli osoby przetrzymywane w tych więzieniach śledczych NKWD i po prostu mordowane gdzieś tam, prawdopodobnie w Bykowni, to do Bykowni jeszcze wpadnę, i mordowanych w Kuropatach, czyli tam na obwodnicy Mińska. Operacja polska kończy się w roku 1939. Marchlewszczyzna zostaje rozwiązana w roku 1935, jeszcze przed, ta eksperyment trwa tylko 10 lat. No i co? Jeszcze na początku lat 90. byli ludzie, do których tam niektórzy dziennikarze docierali i oni opowiadali o tym, jak to było. No ja byłem wtedy za młody i za głupi, żeby takie rzeczy robić. <laughs> Nie było sprzętu. I były pojedyncze osoby, które przetrwały operację polską. Dziś wątpię, żeby w Dołbyszu, jak zresztą mówi ten dziadek, udałoby się kogoś znaleźć, kto pamięta te czasy, no bo musiałby się urodzić, nie wiem, powiedzmy w roku 20, żeby w roku operacji polskiej mieć 17 lat, to dzisiaj miałby prawie 100 lat taki człowiek. Może jest jakaś babuszka, nie wiem, może się znajdzie, zobaczymy. To tak pokrótce, w sposób popularno-naukowy, publicystyczny o operacji polskiej.